Dzień dobry, jest sobota, 6 sierpnia, minęła godzina 14. Renata Molenda, zapraszam do studia Lotto. Dziś sobota, więc wieczorem czeka nas losowanie Lotto oraz Lotto Plus. Zachęcam Państwa do gry i podpowiadam, że grać można z wybranymi przez siebie osobami, przyjaciółmi, znajomymi czy rodziną. Wspólnie zawiera się zakład, a każdy z graczy dostanie swój kupon cząstkowy. Na jego podstawie wypłacana jest wygrana. Z tej opcji gry można też skorzystać przy grze w Mini Lotto oraz Eurojackpot. Co ważne, dotyczy ona tylko zakładów zawartych w punktach Lotto. Przed nami pierwsze dziś losowania Multi Multi oraz Kaskady, a na koniec programu podam Państwu numer Super Szansy. Kończy się promocja w Multi Multi. Jeszcze tylko dziś wszystkie wygrane przy typowaniu 6 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Kto będzie miał szczęście, może wygrać aż 64,5 tysiąca złotych. Przedostatnie promocyjne losowanie już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 29, 27, 67, 79, 69, 70, 73, 3, 45, 46, 39, 78, 77, 80, 18, 72, 1, 63, 61, 65. Liczba 65 jest plusem.
Dziś w Lotto do wygrania są naprawdę niezłe pieniądze, nawet 3 miliony złotych. Zachęcam do gry i trzymam kciuki, żeby te miliony trafiły właśnie do kogoś z Państwa. I proszę pamiętać, że Lotto jest grą kumulacyjną, a więc jeśli dziś nie padnie szóstka, to jeszcze więcej milionów będzie do zdobycia we wtorek. Przypominam Państwu, że trwa loteriada. Do wygrania jest 1000 atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rowery elektryczne, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum 6 zł i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum 6 zł na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na 1 z 3 milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do 31 sierpnia 2022 roku. Szczegóły na www.loteriada.pl. Już ponad 430 graczy wygrało w kaskadzie ćwierć miliona złotych. Żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Pora poznać te liczby. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 20, 22, 24, 17, 4, 5, 3, 16, 19, 2, 6, 1. W najbliższym losowaniu Eurojackpot, które już we wtorek, do wygrania jest 170 milionów złotych. Z takimi pieniędzmi na koncie można spełnić mnóstwo marzeń. Zachęcam do gry, a jedyne co trzeba zrobić, to wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 z 12. Zdrapki są dla każdego i na każdą kieszeń, a drapnąć w nich można nawet 2 miliony złotych. W zdrapce gruby cash do zdobycia jest główna wygrana w wysokości 500 tysięcy złotych oraz inne wygrane niższych stopni, np. 3 po 10 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 8 milionów 800 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer super szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi, Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi, Multi.
29, 27, 67, 79, 69, 70, 73, 3, 45, 46, 39, 78, 77, 80, 18, 72, 1, 63, 61, 65. Liczba 65 jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to 250 tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich 12 liczb. 20, 22, 24, 17, 4, 5, 3, 16, 19, 2, 6, 1. Kto z Państwa aktywował siedmiocyfrowy numer Superszansy, ten ma szansę wygrać już za chwilę 2 miliony złotych. Warunek jest tylko jeden. Trzeba te wszystkie cyfry trafić. W pierwszym dziś losowaniu Superszansy padły następujące cyfry. 1, 6, 0, 1, 5, 4, 4. Gratuluję zwycięzcom. Kolejny numer poznamy wieczorem. Większość gier Lotto zagrają Państwo nie tylko w punktach Lotto, ale też online na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Robi się to naprawdę prosto. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, zasilić je odpowiednią kwotą, następnie wybrać grę i zagrać. Takim sposobem gra już ponad 850 tysięcy osób. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, ale widzimy się jeszcze dziś o godzinie 22 w wieczornym studiu Lotto. Będą mogli je Państwo obejrzeć m.in. na antenie TVP3. Do zobaczenia.
Jako chłopiec marzyłem o takim boisku.
A my, żeby na takim kibicować.
Wy też możecie spełniać swoje marzenia. Rozwijać się, przeżywać emocje, stworzyć u siebie coś wyjątkowego. Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w swojej okolicy. Totalizator sportowy. Wygrywamy, zaczyna się.